Hejka, widzowie, dzisiaj robię odcinek jak, jak Matylda z rodzicami idzie do galerii handlowej. Matylda! Chodź, pojedziemy do galerii. Ja no co znowu? Co mówiliście? Jedziesz z nami do galerii? Nie. To nie było pytanie, jakby co. Że muszę je... Czy muszę jechać? Tak musisz. Nie wytrzymię. To się przebierz, bo się nie przebierałaś. Aha, no racja. Czy ty w ogóle spałaś w ugra- ubraniach? Nie wiem. Dobra, idę się przebrać. To w co ja mogę się przebrać? To? Dobra, jak to będzie. Jestem ubrana. Ale z tymi kwiatami na głowę nie pójdziesz. Jak ja łyso wyglądam. Dobra, kupię sobie jakąś opaskę. Może. Dobra, zrobię sobie makijaż. Dobra. I popsikam się moją mgiełką. Jeszcze gram nałożę. Oj. I sobie już tak posmaruję. Dobra, tam nie muszę. Nie muszę wyglądać jak księżniczka. No i wezmę telefon. O nie, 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 ale z tym telefonem mi wracasz do pokoju. Ale czemu? Bo nie ma dżemu. Będziesz tylko siedziała w telefonie. Nieprawda. Geny. Napiszę. No hej, co dzwonisz? Hej, wyjdziesz na dwór? Nie, nie wyjdę. Jadę z rodzicami do galerii. Aha. Dobra, to jak wrócisz do domu, to ja gdzieś po południu wrócę, dobra? A czemu? Bo nie ma czemu. Jak mama, jak mama jest na zakupach, to już wiem, że pięć godzin będzie tam. Aha.
Jakby co, nie biorę telefonu, więc mi nie wydzwaniaj po dwudziestu minutach. Aha. Dobra, pa. Pa. To jedziemy? No. Dobra, Darek, masz klucze? Mam. My jechaliśmy z pół minuty. No to krótko, nie? Krótko? Dobra, to idziemy do samochodu. Dobra, jesteśmy. To gdzie najpierw mama czemu? Ty wziąłeś laczki? To nie są laczki, to są takie klapki. Klapki na wyjście. Przecież jest piętnaście stopni. A ojciec mi mówi, że dwadzieścia pięć. Um, nie wytrzymam. Dobrze, to sobie wpiszę kod. Nie działa! E, co pani robi? Wy tam se idźcie beze mnie. Dobra. E, czy może... Czy jest jakaś torba? O co ci chodzi, dziecko? Co pani chce zrobić? A kogo to portfel? Mój. A czemu pani ma kolczyki w uszach i w nosie i ma tatuaże wszędzie, po całym ciele? Nawet widzę, że pani na żebrach ma. Wypraszam sobie. Proszę panią, to trzeba wpisać taki kod. Nie, czekaj. O, będę bogata. Daj mi te pieniądze. Poza tym i tak jesteś bogata. Na, na tej złotej karcie mam dziesięć złotych. A te drobniaki? A to, to jest pięć euro, pięć euro i pięć euro. Przecież widać, że to jest, to jest dwadzieścia euro. Dobra, już se idę, dobra? No dobrze, że, że se poszła. Czekaj, no. No, dwadzieścia tysięcy. Dzień dobry. Polecamy nowe tablety. Jest nowy tablet z rysikiem. Albo taki z klawiaturą. A ile kosztują dwa? No ale też pani niech nie dociska innych, chce ten. No mogę panią oprowadzić.
Po pierwsze, ja nie jestem panią, mam trzynaście lat, chodzę jeszcze do podstawówki. A po drugie, ty, wy, ty wyglądasz jakbyś, jakbyś wróciła z Ameryki. Jesteś taka ciemna. Mm, dobra. To są takie żabą, tak, taki rysik. O, jumbo żaba. Mam jeszcze taki szary, taki lepszy rysik. Gorszy chyba. No i mam jeszcze z takim rysikiem taki kot. Jak jest pani kociarą? Bardziej jestem psiarą. Ale dobra. Tutaj mamy komputer. No to by się przydał, no ale nie wiem. Mam takie gogle, słuchawki gamingowe, a jak to tam mówią. I telefony. Nie, nie dziękuję, mam telefon. dziesięć tysięcy za telefon? Pani, ja bym tyle, ja bym tyle nie dała na remont swojego pokoju. Ach, ale jeszcze mamy. Już mi niech pani niczego nie dorzuca, ja chcę tablet. Z rysikiem? Niech będzie ten z rysikiem, ten jumbo żaba. A nie chce pani z klawiaturą? Ja jeszcze muszę dla rodziców zostawić. A, dobra. To, to taki bardziej iPad. W ogóle, gdzie są pani rodzice, jak pani jest niepełnoletnia? Jeszcze będziemy tak gadać. Dobra, torbę mamy, już żałuję. To chce, to chce pani kupić dwa tablety, czy nie? A, poproszę. Jakie poproszę? Skąd ty masz, dziecko, te pieniądze? Um, nie wiem. Kurwa. Dobra. E, jakiś, jakiś typ szedł w biegu, znaczy nie szedł, znaczy nie szedł, tylko biegł. Biegł, w biegu dał mi dwadzieścia tysięcy. Jesteśmy bogaci! A mogę sobie kupić ten narysik? Skąd ja na to pieniądze znajdę? Niby, powiedz mi. Um. O, przepraszam, córka po prostu trochę poszła bez nas, no i teraz trochę ją poniosło. Ech, no dobrze. Dziecko, co ty robisz? Chcesz wydawać siedem, osiem tysięcy na tabletę z rysikiem? Ja widziałam tam telefon za, za dziesięć tysięcy. Cicho bądź. Ja chodzę z tym typem do klasy, dręczy mnie codziennie. Przecież ja chodzę do, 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 do piątej klasy, bo powtarzasz klasę. Kiedyś chodziłeś do mojej klasy. Bubble tea mogę? Nie, to jest zdzierstwo, to kosztuje pięćdziesiąt złotych. Nie, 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 dzisiaj jest wyprzedaż za darmo. Dobra, bierz dziecko.
A masz. Au. Hehe. Co to jest? Nie wiem, limonka. A ty co tak siedzisz jak... A ty co tak stoisz jak mumia? No, czekam na was. Aha. To się się odsuwa ode mnie, dziad. Chodź, już mnie nie denerwuj. Bankomat, wypłacimy sobie. O nie, nie, nie. Mamy sto złotych. Nie mamy sto euro. Boże. Hej, ludzie, mamy sto euro, możemy kupić wszystkie kwiaty. E, jeden kwiat kosztuje dwieście czterdzieści złotych. No ale mamy sto euro. dwieście czterdzieści. A. To polecamy sobie kwiatki. Znaczy kwiaty polecamy takie różne. Nawet nie chcę pytać, skąd taka karta. Jest na niej trzy tysiące. Ej, to moja! Znaleziona, nie kradziona. Hm. Dobra, twoja karta, ale pod warunkiem, że kupisz dwa kwiaty. Mamy takie piękne kwiaty. Za ile jeden? trzydzieści złotych, mam zawału. Za trzydzieści złotych, trzydzieści złotych za malutką gałązkę. To nie jest gałązka. To nie jest byle jaka. To jest z pola. Bardzo rzadkiego. E, ja myślę, przecież kosztował chyba dziesięć złotych, nie? Czy mam zwidy? Faktycznie kosztowało dziesięć złotych. Dobra, em, znaczy, co pani chce kupić? Nie wiem, na pewno cztery doniczki, dwa takie wa- wazony, no i psikacze. Najpierw, najpierw cztery. Nie mamy czterech. Ojej, chodzi mi o te trzy psikacze i tą konewkę. Jeszcze weźmiemy to. Dziecko, ty się tak nie rozpędzaj. Um, my może weźmiemy takiego kwiata już do worka. Znaczy, do, do torby. Mogę takiego? Dobra, ale ty za to zapłacisz. Ile tylko dziesięć euro za takiego kwiatka. W sumie to niedrogo. Dziecko, taki mały kwiatek, pięćdziesiąt złotych. Dobra, tam masz, gościu.
Dobra, to masz wszystko. Dziękuję. Akurat teraz mi się tak nie układa. Chcesz takiego kwiata? Nie. Mm. To może jeszcze takiego wezmę. Dobra, proszę brać, proszę brać. To schowaj. Trzy kwiaty. Ty tylko ty jesteś normalny. Aha. A może jakiś przykacz? Może taki? Opryskam tego dziada. A, mam wodę w oku! Mam wodę w oku! Szybko, uciekajmy! A, dziecko, nie popychaj mnie! Na litość boską! Ała, ta winda mnie przetarła! Sam się przetrzesz. A! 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 Cały mokry jestem! Proszę pana coś zrobić! Nie, one, one to są aniołki. Poza tym sam zacząłeś. Aha! Szybko włazić do tej windy. Mama, właź! Ała! Dziecko, ja mam czterdzieści dwa lata. A wyglądasz, jakbyś miała co najmniej trzydzieści. Znaczy... A no tak. Bajo! Nie! Stop! Nie! Dobra. No co zamykasz, dziecko? Możecie na mnie mówić dziecko? Jeszcze jedna torba wolna. A co do drugiej się nie mieści? No nie. Kolejna karta. No zmieści się, czy mówisz, że się nie mieści? Nie wiem. Dzień dobry. Chcecie spróbować nowych tajskich lodów? Przecież to są z... Przecież to są zwykłe lody kulki. Ehm, a no tak. Stop, czym to, to powiedziałeś? Nie mam pojęcia. Chodźmy na jakieś ubranie, jakieś ubrania nakupić. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie wiem, czemu pan, czemu państwo skasowało mi pieniądze za nic, ale skąd te klucze? Pani nam klucze bierze. No, czemu te, tego nie mogę odłożyć? Dobra. Niech pani to wyłączy. Albo dobra.
O, taka fajna, powolna muzyczka. Wiecie co, to może ja wezmę taki koszyk. No proszę tu włożyć same cenne rzeczy. Mama, włóż tu kartę. No chodź, ojciec. Hmm. Wezmę może sobie taką piżamę. A że się, się przebrałeś, to może wezmę taką sukienkę? Może takie coś. A ja bym wzięła to, to i to. To ile państwo mają pieniędzy? Milion. Jacy bogacze do mnie przyszli. Ale nie, ja tylko żartowałam. Aha, jacy biedacy. Nienawidzę tej baby. A mogę taką piżamę? Masz już dwie piżamy. A nie, to jest taki top letni. Mogę? Tak, pewnie. Tylko daj ojcowi coś wziąć. Może wezmę to i to. Państwo mi wykupią zaraz cały sklep. Co wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Aha. A to przebieralnia, dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, to już więcej nie mam. Ale na piętrze u góry jest... Oksy! Oksy, daj mi to, mama. Jak ja nubsko wyglądam. A te... Co za... Czemu pan ma takie brzydkie okulary? Zmywamy się stąd. W sumie to... Torba aż mi wyró... No czemu? Ja się przebieram, no. No. W sumie jak się przebrałam, to już tam... Mężuś, prawie mi wyrzuciłeś piżamę. Nową. Dobra, idzie na trzecie piętro. No. Dobra, chodźmy. Bubble tea. Przecież, a ja to...
Już za późno. Hm. Już mam gdzieś to bubble tea. O, jeszcze drugie. O, panie gołąbku, jesteś... Jesteś spragniony? Pij. O, tu jest taki potworek. Nie proszę mi, nie zjadaj. Że co? Znaczy nie wybijaj mnie! Masz gołębiu, pij. Nie, jestem skończony. Zabrałaś mi moją krew. Dziwne. Chodźmy. To już nam zajmij miejsce i wywal tą kobietę. A masz. Ała! I maj, i miej to i to. O nie! O nie, po mnie! Nie! E. Dzień dobry, chcecie kupić sushi? Nie, dziękujemy. Albo zupkę chińską, może, albo może chcecie taki ramen? Nie, dziękujemy. Kupimy sobie normalny obiad. Polski. E, dzień dobry. Dzień dobry. Polecamy zupkę chińską. To ja wezmę, to weźmiemy dwie zupki chińskie. Czego te pałeczki? Nie mam zielonego pojęcia. No i... Ej, Darek, co chcesz? Kebab, kebab może być. X X L. X X L? No. To jeszcze, jeszcze kebaba X X L. No dobrze. Hmm. sto dwadzieścia pięć złotych. Za dwie, zu- za dwie zupki chińskie i kebaba? No tak. Hmm. Pyszności. Ech. Można kartą? Tylko gotówką, ale może się coś kombinuję. A nie. Wykombinowało się tak, że kartą można. A co ty stoisz? Siadaj. I odłóż te zakupy, bo każdy na nas patrzy jak na dziwaki. To tylko ta baba na nas patrzy. Ty też, ty też, córcia, sobie odłóż. Masz swojego kebaba.
Tylko sobie odłożymy, bo inaczej nie da się odłożyć. A co ty tak daleko od nas? Bo może nie mam ochoty z wami siedzieć? Widać, że mama niezadowolona z zupki chińskiej. Ty wiesz, za ile, ile za, za, za dwie zupki chińskie za kebaba X X L zapłaciliśmy? Ile? sto pięćdziesiąt pięć złotych. Panie, ja nigdy tu nie przyjdę. Nigdy więcej. Nawet gdybym miała milion złotych. Mm. Tylko zjadłeś na pięć kęsów tego kebaba? No. Gdzie to wyrzucić? Eee, do śmieci. Wam nie szkoda takich misek? Jeny. Jeny. Wyrzuć się. No. O, poprosimy soczki. Albo nie, te soczki to są jakieś nubawskie. Bubble tea. Hmm, ja lubię bubble tea matcha, ale lubię bubble tea truskawkowe i cytrynowe. A nie, to jest borówkowe. W sumie ja nie lubię borówki. Dobra, to. A jeszcze możemy pączka. Tak, dodatkowe dwadzieścia złotych. Ej! Czemu ty masz dwie bubble tea i pączka? Mogę dwadzieścia złotych? dwadzieścia złotych za, tak, za takie rzeczy. Zapłacone. Niezapłacone. Co pan wymyśla? Masz, babo, żeby cię obrzucono tym. I na święta ci życzę, żeby, żebyś została przejechana przez tira i żebyś, i żebyś nie przeżyła. I żeby, i żeby cię rak dopadł dzień wcześniej. Aha, wypraszam sobie. Niezręczna cisza. A bo tam ojciec co spra- coś sprawdza w kieszeniach. Nie no, możemy już iść. No to chyba się zbieramy, bo co mamy tu robić? Dobra, chodźmy. Do, wi- do widzenia. Do niewidzenia. Wzajemnie.
Dobra, do domu jedziemy. Dobra, w domu. Czekajcie, wyciągnę kluczem. Tych kluczy nie da się wciągnąć. Dobra, tam otwieraj wózkiem. Że co? No, otwieraj wózkiem. Ała, uderzyłaś mnie. Taki zamach zrobiłaś. Dziwię się, że to nie wypadło. A, bo tam wiesz, ja umiem zamachy robić. Ty chyba powinnaś w cyrku pracować. Ugh. Ja się chyba zaciąłem w drzwiach. Jeny. Dobra, chodź, rozpakujemy się. Te zakupy nas kosztowały dwa tysiące. Dobra, pieniądze do nas. Aha! Ty chcesz mieć swoją kartę? Tak! Klucze się wy-, wyjęły teraz. Tu klucze. No i się rozpakujemy. Moje, to twoje, to twoje, to twoje. To jest. Moje to do koszyna. To do koszyka, ok. Dobra. Dobra, nic tu nie ma. Tutaj kwiaty rozpakuj. A gdzie dać tą mordkę? A tu mi dajcie. Okej. To, a, jeszcze ten spryskiwacz, który będzie u nas może. Te torby zawsze mogą się przydać. Ja, zam, ja wam zaraz dam wózek, dobra? Okej. Kwiat na stole w kuchni. W ogóle po co ja dałam tego kwiata? Dobra, będzie w kącie. Nawet nie chcę pytać, co tu robi. Położę gdzieś do kąta.
I karta. Żałuję, że nie mam portfela, dobra. Macie ten wózek. I to to wyrzucimy. To ja idę na balkon. Ale już się ciemno robi. Dwie minuty byłam na tym balkonu, a już jest ciemno. Dobra. Ja w sumie byłam w piżamie, nie wiem czemu. Dobra, to sobie ubiorę i idę spać. Tata, czemu? Nawet nie chcę, nawet nie chcę pytać, czemu ty masz klap, czemu ty masz kroksy z, z kształtami różnymi. Nie wiem. Może potajemnie będę oglądać. Czemu to takie głośne? Nawet mi się nie waż, do łóżka. Jeny. To tam sobie piszemy. I sobie założę, bo ja bez tej opaski się czajnę swoją. Czemu to wygląda, jakby to było zapalone? Dobra, tam idę spać. Okej, to jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subika. I widzimy się w następnym odcinku. Papatki!